Z okazji dzisiejszego Święta Zmartwychwstania chciałem zaśpiewać kawałeczek a capella tego bardzo znanego zaśpiewu wielkanocnego trzy razy w troszkę różnych tempach. O dniu radosny, pełen chwał, dziś Jezus Chrystus z grobu wstał. Nam zmartwychwstania przykład dał. Alleluja, alleluja. O dniu radosny, pełen chwał, dziś Jezus Chrystus z grobu wstał. Nam zmartwychwstania przykład dał. Alleluja, alleluja. O dniu radosny, pełen chwał, dziś Jezus Chrystus z grobu wstał. Nam zmartwychwstania przykład dał. Alleluja, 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 alleluja.